Cześć, witam Was w kolejnym przeglądzie magazynu LEGO Nexo Knights. Ja nie nagrałam tego, jak otwieram swój ten magazyn, ponieważ nagrało mi się to bezpośrednio na moim aparacie i nie za bardzo wiem, jak to odzyskać, także sorry. W każdym razie otrzymujemy magazyn, prezent, w którym jest mały klej oraz kartę, która wygląda tak. Nie wiem, co to jest, zaraz sprawdzę. Władca Bestii to jest. I wygląda tak, to jakieś potwory, wszystkie tam jakieś jego zdolności. Jest to karta limitowana, chociaż mi to tam wisi i powiewa. Tak wygląda tył jak zawsze. No i to wygląda tak. No i tutaj właśnie mamy ten nasz prezent. Przyjrzymy się mu później. A teraz zajmiemy się naszym magazynem. A więc tak wygląda magazyn. Jest to chyba okładka, która najbardziej mi się podoba ze wszystkich, ponieważ mamy tutaj kleja z Ultimate'ów. Tutaj mamy informacje o prezencie, tutaj o konkursach, plakatach, komiksie. Cena 9,99, jest to numer 8? Tak, 8 na 2016. No i mamy właśnie młody klej plus moc Nexo, czyli że mamy tarczę. Jeszcze tutaj mamy logo LEGO Nexo Knights, no i tak dalej. Dalej mamy informacje o kartach. Tutaj mamy spis treści. Informacje o tym naszym prezencie i tutaj mamy komiks. Tutaj mamy magazyn Scooby-Doo, tutaj DreamWorks. Strasznie żałuję, że go nie kupuję. Naprawdę bardzo. Bo jednak DreamWorks to są smoki, a smoki to moje życie. No ale cóż, dalsza część komiksu. Jakieś zagadki, gry, informacje o komiksie Ninjago, o magazynie Ninjago. Tutaj mamy plakat z Fortrexem oraz Axlem. No i to reszta plakatu. Tutaj mamy Pingwiny z Madagaskaru magazyn oraz informacje o jakimś konkursie, gdzie można wygrać jakieś bilety do Legolandu chyba. Znowu informacje o kartach i zasady gry. Tutaj mamy komiks. Tutaj znowu jakiś konkurs, kupon konkursowy. Tutaj mamy nagrody.
Jakieś informacje. Jakiś teledysk Nexo Knights będzie, czy jest, nie wiem. Ale z chęcią zobaczę. W każdym razie kolejny magazyn będzie dostępny od 17 października. No i prezentem będzie takie coś i mi się to strasznie podoba. Mamy tutaj skrzydła nietoperzy, to takie działko fajne, kierownicę, takie tego. Bardzo mi się podoba. Tutaj mamy informacje o komiksach, o plakatach. Ten jeden z Lansem jest fajny, chociaż ja Lansa nie lubię. W każdym razie to by było na tyle, jeśli chodzi o magazyn. Także przejdźmy do naszego prezentu, którym jest młody Clay. Ale dlaczego dali młodego Claya? Ja tego w stanie zrozumieć nie jestem, ponieważ o wiele bardziej, myślę, fajne by było dla fana Nexo Knights, gdyby dostał figurkę w całej okazałości, a nie z jakimiś kurduplowymi nogami. No ale cóż, poza tym nie wygląda z twarzy, że żeby był dzieckiem. Gdyby był młodym Clayem, to wtedy zrobiliby mu trochę większe oczy i trochę bardziej taki dzieciakowaty wyraz twarzy, a nie jak tutaj, że jest tutaj dorosły facet. W każdym razie mamy tutaj naszą figurkę, Kid Clay od 5 lat, limitowana Nexo Moc. Właśnie tutaj mamy tą tarczę, tutaj mamy jakiegoś bota, ale... I nie jestem pewna, czy przypadkiem tego bota też nie otrzymujemy. Jeśli tak, to super. Dalej mamy tutaj logo Merloka. Z tyłu mamy tutaj te dwie tarcze. To jest ta z zestawów, to jest z prezentu i ta taka z logo. Miecz w skali 1 do 1, informacje, ostrzeżenia oraz nasi rycerze. Ujawniają nam tutaj takie dwa globliny, czy to co tam jest. No i elementy. O proszę. Otrzymujemy również bota. Gdyby nie te nogi, gdyby nie te nogi, to ten prezent byłby najlepszym prezentem, jaki widziałam w serii Nexo Knights. Ponieważ mamy tutaj dwie figurki, czyli Claya oraz tego robota. No i bardzo fajne elementy. Więc gdyby nie te nogi, to naprawdę ten zestawik byłby najlepszy. W każdym razie mamy tutaj taką obudowę do tarczy. Jeśli chodzi o samą tarczę, to wygląda tak. Sama nie jestem pewna, jaka to jest moc. Nie wiem, jakiegoś powielania. Clay ma bardzo fajne włosy. Mi się bardzo podobają. Tutaj też również mamy tarczę do tego robota, ale ona jest taka gładka, bez żadnych nadruków. Mamy również dwa miecze, jeden czarny oraz taki srebrny. Ten czarny mi się o wiele bardziej podoba.
No i z takich ciekawszych elementów to na tyle. Oczywiście mamy jeszcze elementy do kleja i to, co jest ekstra, Klej ma dwustronnie nadrukowaną twarz. I gdyby nie te nogi. Gdyby nie te nogi. Dobra, więc ja się biorę za budowę tych dwóch figurek, no i widzimy się za chwilę.
From right here, everything just looks so clear. We're sheltered by the night when we stand right here, right now. In this moment, light years above ground. We could take on the world.
No dobra, więc obie figurki są już złożone, także przejdźmy do pierwszej z nich, którą jest taki robot, ale to jest tak jakby taka jakby kukła ćwiczeniowa i w każdym razie ma on tutaj taki hełm, znany z Castle albo Kingdoms. Jeśli chodzi o twarz, to wygląda tak. Jest uśmiechnięty, nie ma jednego zęba, świecą mu się oczy. I druga twarz, tak, druga twarz wygląda tak. Czekajcie, bo ostrość, o. Jest taka neutralna, powiedzmy, może jest już albo wyłączony, albo pokonany, ciężko stwierdzić. W każdym razie tak wygląda ta figurka. Mi się podoba bardzo. I ogólnie, tak jak mówiłam, najlepszy prezent w Nexo Knights w magazynach. Mówię wam, to jest ekstra. W każdym razie tutaj ruszają mu się te jego ręce, także może tutaj coś tam siekać tym swoim mieczem. No i tarcza również jest ruchoma, no właśnie. Sorry, tarcza również się rusza, ale chyba lepiej jej nie dotykać. W każdym razie stoi on na takiej platformie, także tak ślizgać się jakby może i obracać, także nie ma problemu. Drugą figurką jest Klej. Zacznijmy może od tarczy, która wygląda tak. Możecie się skanować, cokolwiek, mnie tam to nie interesuje. Moim zdaniem najfajniejszy element, jaki w życiu miałam w rękach. Serio, to jest ekstra. Możemy mu oczywiście tą tarczę dać do ręki, ale na razie wyjmiemy. Ma on ten miecz taki. Nienawidzę tego miecza. No i wygląda tak. Ma bardzo ładne nadruki na torsie, takie mieniące się. Ma swój herb, takiego orła. Coś z Polaka widać ma. <laughs> Podobają mi się bardzo jego włosy, są takie nastroszone, bardzo ładne. Trochę lepsze niż te Kaja z Ninjago. W każdym razie tak wygląda jego twarz. Jest taki uśmiechnięty, a z drugiej strony rozgniewany, rozwścieczony, cokolwiek. W każdym razie najlepsza figurka ever. I gdyby nie te nogi. Gdyby te nogi były takie dla normalnego minifiga, No to by było po prostu rewelacyjnie. I myślę, że wy też tak uważacie. Albo przynajmniej większość z was. No i ten zestawik sprawia, że no, trochę inaczej patrzę na tą serię. Myślę, że jednak trochę dobrego ona może wykrzesać, bym powiedziała. Jeśli chodzi o samą zabawę tymi figurkami, no to ustawiamy sobie naszego tutaj żołnierza, rycerza raczej, znaczy tą kukłę, no i naszego rycerza, którym jest Clay oczywiście, no i możemy w niego nawalać tym mieczem, aż nie padnie albo się nie podda. Co jest mało prawdopodobnie, chociaż może mówi. Ciężko mi stwierdzić, bo nie oglądam tego serialu. Może w serialu było takie coś? Może był nawet odcinek, jak byli dziećmi? Ciężko stwierdzić. W każdym razie, jeśli jesteście fanami Nexo Knights, to naprawdę ten zestawik jest nawet dla niefanów Nexo Knights, ponieważ takie fajne elementy. Poza tym ja najbardziej właśnie lubię Claya i bardzo się cieszę, że on tutaj jest. No i w ogóle fajnie, że fundowali nam tutaj takie dwie figurki niż tylko jedną, tak jak w Ninjago, także ja się bardzo cieszę i polecam Wam zakup tego oto magazynu. Więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!